W kukurydzy. W zespole pałacowym w Kurozwękach trwają ostatnie przygotowania do otwarcia pierwszego w Polsce labiryntu w kukurydzy.
Na ponad hektarowym polu została wysiana odmiana kukurydzy, której plony sięgają dwa i pół metra.
Widzieliśmy to z żoną we Francji, jak byliśmy na urlopie z zeszłego roku. No i wtedy myśleliśmy, że to już by był dobry pomysł, żeby zrobić takie, bo mamy gospodarstwo rolne i to, to się nadaje. Aha, i, i nie jest
Ścieżki w labiryncie przez tydzień wyznaczały cztery osoby. By go przemierzyć, potrzeba godziny. Jego kształt odnosi się do piłkarskich mistrzostw Polska-Ukraina Euro dwa tysiące dwanaście.
Najkrótsza trasa ma osiemset siedemdziesiąt metrów piętnaście centymetrów, natomiast długość wszystkich ścieżek to jest prawie dwa i pół kilometra.
Właściciel zespołu wierzy, że oprócz bizonów, wielbłąda, przejażdżek konnych, labirynt będzie niepowtarzalną atrakcją nie tylko dla kibiców. W przyszłości chce go powiększyć.
Pierwszy rok to nie wiadomo, ale jak już renomę się zrobi, co roku to jest powtarza, powtarzane, myślę, że tak.
A turyści już cieszą się, że będą mogli zwiedzić niecodzienny szlak.
Na pewno będzie atrakcją, jest tutaj dużo innych atrakcji.